Latarka Fenix E20 w wersji 2.0 to lekka latarka EDC, którą pokochają miłośnicy marki Fenix oraz osoby szukające wydajnego światła do noszenia na co dzień. Główne zmiany w porównaniu do poprzedniej wersji to nowoczesna dioda SS T20 o silniejszym strumieniu światła oraz neutralnej barwie światła. Latarka Fenix E20 wersji 2.0 posiada soczewkę o grubości zaledwie 3 mm. Korpus latarki Fenix E20 2.0 wykonano z hartowanego aluminium, poddanemu procesowi twardego anodowania H3. W porównaniu do jej poprzedniego modelu jest mniejsza o 27 mm, bardziej poręczna i wygodna w użytkowaniu. Po modernizacji latarka waży zaledwie 42 gramy. Czas pracy latarki Fenix E20 2.0 na najniższym trybie sięga prawie 200 godzin. Kolimator o grubości zaledwie 3 mm minimalizuje straty światła i zapewnia wydajny strumień o szerokości aż 85 stopni. Użytkownik ma do dyspozycji 4 tryby światła: Eko, niski, średni oraz wysoki. Latarka Fenix E20 wersji 2.0 posiada klips, dzięki któremu możemy przytroczyć ją do krawędzi kieszeni czy też do plecaka. Oczywiście klips jest zdejmowany. Do obsługi zastosowano jeden włącznik, którym zarazem włączamy oraz wyłączamy latarkę, a poprzez delikatne naciskanie włącznika zmieniamy jej tryby. Fenix E20 w wersji 2.0 zasilany jest dwoma bateriami AA. Oczywiście możemy je zamienić na akumulatory. Zaletą takiego zasilania jest łatwa dostępność, niski koszt oraz niewielki ciężar. W latarce zastosowano kilka systemów zabezpieczających, m.in. zabezpieczenie przed odwróconą polaryzacją, ostrzeżenie o niskim napięciu oraz inteligentną ochronę przed przegrzaniem.